Cześć, witam wszystkich. Po raz kolejny przedstawiam Wam tutaj pracę z dioramą. Otóż dzisiaj mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Ja zazwyczaj mam dla Was tutaj bardzo dobre wiadomości, ale tym razem jest to jedna z tych finałowo dobrych, czyli udało się skończyć Mławę tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć po ponad dwóch latach od startu projektu, więc jest nieźle. Przynajmniej pod tym względem. A jak ostatecznie prezentuje się gotowa diorama? Zobaczycie teraz na filmie. Prace końcowe i galeria końcowa przed Wami, więc zapraszam bardzo serdecznie, jak zawsze, na finał pierwszej dioramy, jak nigdy, chyba jakoś tak. Przed Wami, jak już rzekłem, wideo. No to miłego oglądania raz jeszcze. Ekspresowe dokończenie dwuletniego projektu. Dużo nie było. Pomalowałem brzegi dioramy na kolor popielaty kilkoma warstwami farby, żeby ładniej wyglądała. Zastanawiam się, czy w kolejnych projektach nie robić jeszcze dodatkowych takich boków z jakiegoś materiału, ale to zobaczę jeszcze. Może w tych dioramach rekonstrukcyjnych będzie to właśnie takie trochę surowe, a potem jakoś wymyślę sposób. Następną rzeczą było przyklejenie wszystkiego na dioramę, wszystkiego, co tam się ma znaleźć. Najpierw tankietka T K S, tutaj ją przykleiłem za pomocą tej masy glebowej i też kleju cyjanoakrylowego. Szczeliny też zaszpachlowałem tym i zasypałem pigmentami ziemią. Tutaj widzicie już przygotowaną działobitnię na działko. I to właśnie działko trafiło też na tą działobitnię. Pierwszy ładowniczy już się pojawił, drugi celowniczy też zajął swoją pozycję.
Jako ostatni pojawił się dowódca działonu, którego wcześniej trzeba było odciąć od podstawki, na której był przygotowywany. Dorobiłem jeszcze oficera, który stoi koło schronu i wszystkich na końcu potraktowałem jeszcze suchym pigmentem, tym, którym jest barwiona droga. Chodziło tu o to, że po prostu jakoś tak ich zunifikować z dioramą, pokazać, że są zasypani właśnie przez ten pył. Na koniec jeszcze trochę lakieru bezbarwnego, matowego, żeby to wszystko tak zmatowić, wyrównać i galeria końcowa. Projekt Mława tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, odtworzenie dioramy, trwał jakieś dwa lata. Minęły dwie kolejne rocznice bitwy pod Mławą, chyba nawet więcej jak dwa lata, no ale oto jest gotowy. Tuż po kolejnej rocznicy bitwy, no może nie tak tuż, ale, ale jednak w pobliżu. To jest pierwsza diorama, którą robiłem od podstaw i muszę przyznać, że jestem z niej zadowolony, chociaż wiadomo, że nie jest to jakiś ideał, ale wyszła całkiem przyzwoicie, mi się podoba po jeszcze dodaniu tych figurek, schronu bojowego, zieleni. Wygląda w miarę przyzwoicie. Mam nadzieję, że kolejne będą jeszcze lepsze. Przedstawia taki niewielki wycinek, schron bojowy, diorama z jeszcze stanowiskiem działka przeciwpancernego, no i tankietką. Przyjmijmy, że to jest moment tuż po tym, jak skończyło się przygotowanie artyleryjskie, no i teraz obsługa czeka już na, na niemieckie natarcie. Oficer wyszedł ze schronu, żeby coś tam przekazać albo zobaczyć, po co tankietka podjechała i z czym. No i właśnie ten moment został tu utrwalony na tej dioramie. Jestem bardzo zadowolony, zwłaszcza tutaj, już wracając do kwestii technicznych, zwłaszcza z roślinności Freona. Bardzo, bardzo fajnie ona się tutaj, że tak powiem, sprawdziła. Znakomicie, znakomicie wygląda. Wielkie gratulacje dla tej firmy. No, chociaż te drzewka z Green Stuffa też wyglądają przyzwoicie.
Tankietka i działko z F T F-a również świetnie się prezentują. Tak samo figurki, chociaż one nie są idealne, wiadomo, ale jednak, ale jednak dają radę. Okazało się również, że w szpachlówce świetnie można robić ślady po odłamkach, co widzicie na schronie bojowym. I cóż, ja jestem zadowolony, jestem tutaj, że tak powiem, chętny do robienia kolejnych dioram, więc myślę, że może tak będzie, że uda się jeszcze jakąś zrobić. No ale to szczegóły będą w podsumowaniu. Teraz już oglądajcie w spokoju zdjęcia bez mojego komentarza tutaj to, co zostało. Na końcu jeszcze tylko wam powiem, są porównania starej i nowej dioramy. Tej, której robiłem tam naście lat temu i tą, którą zrobiłem dzisiaj. Ośmielę się stwierdzić, że chyba jest dość spory progres. No ale to zobaczycie za chwilę. Ja na razie, że tak powiem, się tutaj wyłączam. Wyłączam. No, dobra, na chwilę. I to by było tyle, jeśli chodzi o Mławę tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Towarzyszyła nam ona już tutaj przez bardzo długi czas i myślę, że wszyscy cieszymy się, że udało się ten projekt zakończyć.
A co będzie dalej? No, nie ukrywam, że i mnie, i Wam chyba spodobało się tworzenie dioram, więc zaczynamy robić kolejną dioramę. I po dioramie Mława tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć teraz przyjdzie pora na kolejną dioramę z serii tych z Mirage Hobby, pomniejszanych tutaj przeze mnie do skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. I tym razem będzie to diorama, która nazywała się Smoleńsk tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, z fragmentem bitwy, czy też bardziej pobojowiska po bitwie o Smoleńsk w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a więc operacja Barbarossa. Powstawać będzie mniej więcej tak jak Mława, czyli będę tutaj pewnie kleił poszczególne jej części, przeplatając to różnymi innymi działaniami. A na początek będzie, będzie czołg. A dokładniej właśnie ten czołg. Czołg z miotaczem ognia O T sto trzydzieści cztery, tutaj z wersji A A. I ten właśnie czołg z firmy notabene Mirage Hobby, tylko w jeden do siedemdziesięciu dwóch. Tutaj będzie na początek, właściwie to będzie jego wrak. Na oryginalnej dioramie właśnie stoi wrak, więc tutaj też będzie wrak, ale nie będę go niszczył za bardzo. Zobaczę jeszcze, jak dokładniej to wszystko pójdzie. I cóż, yy, myślę, że sama ta rzecz zapowiada się ciekawie. Te czołgi z Mirage Hobby do takich bardzo prostych nie należą, ale z drugiej strony też nie są jakieś dramatycznie ciężkie. Już na wstępie poziom detalu jawi się jako dość przyzwoity. No ale oczywiście o szczegółach i ja, i wy, mam nadzieję, będziemy mogli się dowiedzieć z najbliższego odcinka, gdzie będzie historia i inbox tego modelu i czołgu. Znaczy historia to pewnie będzie głównie czołgu T dwadzieścia sześć, bo jak zapewne się domyślacie, to jest po prostu wariant czołgu T dwadzieścia sześć z miotaczem płomieni. No ale szczegółów właśnie dowiecie się, jak wszystko pójdzie dobrze w przyszłym tygodniu. A na ten tydzień to jest już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu, za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje i wszystkie komentarze, za Waszą obecność tutaj, za wszystkie wyrazy wsparcia, za wszelkie rady i za wszelkie dobro, jakim mnie tutaj obdarzyliście. Tradycji musi stać się zadość, zatem dzięki, trzymajcie się, cześć!